Opowiedzcie o wrażeniach po dzisiejszym strzelaniu.
Jest bardzo fajnie. Wszyscy są bardzo mili, jest tutaj porządek. Jeśli ktoś czegoś nie wiedział, od razu instruktorzy spieszyli z pomocą, aby wytłumaczyć, pokazać i aby każdy umiał tutaj strzelać.
Dzisiaj nauczyliśmy się, jak obsługiwać się bronią, jak strzelać z broni. No i instruktorzy byli bardzo mili. No i jak czegoś się nie wiedziało, to instruktorzy mogli nam pomóc.
A co wam się bardziej podobało, pistolet czy karabin?
Moim zdaniem chyba karabin. Był on bardzo dynamiczny oraz były dalsze cele. I było to bardzo ciekawe, ponieważ była jeszcze luneta. I mogliśmy się też nauczyć, jak strzelać bronią z lunetą.
Moim zdaniem też bardziej się lepiej strzelało z karabinu, ponieważ tam też również była luneta. I ja właśnie wolę strzelać z pistoletów, które mają lunety, bo właśnie lepiej mi idzie z takich pistoletów.
A ile macie lat w ogóle?
Ja mam 14.
Ja mam 12.
No to od 13 roku życia można już wstąpić do klubu i uzyskać licencję strzelca sportowego. Także kolegę zapraszamy za rok, a ty już jesteś gotowy.